A teraz mam specjalnie coś dla współczesnych faryzeuszy i uczonych w piśmie, czyli tak zwanych dewotów, co się trzymają pisma i dla nich pismo jest ważniejsze niż człowiek. Dla przypomnienia właśnie takie istoty 2000 lat temu zabiły Jezusa, tak? Bo dla nich było pismo ważniejsze niż człowiek. Chciałem wam przypomnieć, że cała Biblia, praktycznie w każdej księdze, w Starym Testamencie, w Nowym Testamencie jest mowa właśnie o OB. Przyszedł anioł we śnie, Bóg objawił we śnie temu prorokowi, czy tam świętemu Józefowi, czy Maryi. No przypomnijcie sobie, no ludziska. Nawet proszę bardzo, biorę Biblia, Biblia, żeby nie było, nie? Widzicie? Księga Hioba 32, 15. We śnie, w nocnym widzeniu, gdy zapada na człowieka sen i w czasie drzemki na łóżku w ciągu dnia, Bóg otwiera ludziom oczy. No, ludzie, w Piśmie Świętym jest napisane o OB. O tym, że można nawiązać kontakt z Bogiem, z wyższymi energiami, z aniołami. A te kuźwa faryzeusze i uczone w piśmie współcześnie chcą obrzydzić. Ludzie, uważajcie. Uważajcie, bo właśnie tacy jak wy, ja teraz mówię do tych współczesnych faryzeuszy i uczonych w piśmie, zabili 2000 lat temu Jezusa.